Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny odcinek na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was. E, I może dzisiaj odpalę live'ika, widzowie, jest y, sobota, piętnasta godzina aktualnie. Może dzisiaj odpalę live'ika z losowania odcinków z filmów, jak nie, no to standardowo w tygodniu, rano, poniedziałek czy coś takiego. E, także zostawcie łapkę, no i jak nie macie pod poprzednimi filmami, też sobie to zróbcie, no bo zawsze możecie sobie skinka zgarnąć, tak? E, więc, więc zapraszam. No a my dzisiaj mamy szesnaście tysięcy złotych i dzisiaj będę otwierał tylko i wyłącznie jedną skrzynkę. I będzie to skrzynia przygody, którą często otwieram, ale dlatego, że ona naprawdę potrafi niesamowicie rzucić. Za pięć skrzynek płacimy dziewięćset czterdzieści osiem złotych, wydajemy szesnaście koła na tą skrzynkę. Zobaczymy, jak będzie na końcu. Mam nadzieję, że uda się zarobić, chociaż no nie wiadomo. Zobaczymy, otwieramy pierwsze pięć. Wy pamiętajcie, żeby używać mojego kodu promocyjnego, który e, daje Wam procent do wpłaty, a możecie płacić dosłownie każdą metodą płatności. E, no i jest to dla mnie wsparcie, tak? Także zapraszam i serdecznie z góry dziękuję już na zapas. No a pierwsza skrzynka dała nam e, no tragedię. Druga trochę lepiej, bo jest Bloodsport, osiem stówek. No on tak naprawdę zwraca, powiedzmy, całą skrzynkę, ale na razie nie ma żadnej koski, więc celujemy w jakąś koskę. No, na razie bardzo słabo, na razie bardzo słabo, bo zobaczcie, no, no tak naprawdę jedno kliknięcie kosztuje tysiąc złotych, no więc my tutaj liczymy na coś lepszego, tak? No jest A W P, która zwraca na pewno z emeczką, ale to jest dopiero pierwszy profit i to profit z cyklu pięćdziesiąt złotych, więc otwieramy dalej, dawaj jakąś kosę, bo się zaraz pogniewamy. No, jest słabiutko, ale dobra, no. Jak powiedziałem, tak robię. No, otwieramy skrzyneczkę przygody, wydajemy szesnaście koła. Okej, okej, dobra, trzeba tutaj restart zrobić. Trzeba zrobić restart, bo tak to nie może wyglądać, tak szczerze. No zobaczcie, no to są moje dropy, ale... Ale nie. No i zrobiłem restart i jest to samo. No będziemy bardzo dużo w plecy, ale ja się nie wycofuję. Ja zawsze idę do końca, to co powiedziałem, to robię. Mam nadzieję, że to się jeszcze opłaci na koniec, chociaż nie widzę tego. Szczerze, nie widzę tego. Pominięcie jedno. Jest na bajka Fate, okej, no w końcu. Drugie pominięcie. I trzecie jeszcze zrobimy. Ja pierdzielę. No aktualnie jesteśmy, ja się boję, że my będziemy z dziesięć koła w plecy. Tak może być. Tak może niestety być. Dawaj tego Bowie Knife'a, czemu to tak przelatuje chamsko? Ja pierdzielę. No jest dramat, jest dramat. No przynajmniej golda sobie zbieramy.
No stój, no to my g. To jest profit, ale taki profit nas nie satysfakcjonuje, widzowie. Niestety nie satysfakcjonuje nas taki profit. Jest, nie, nie ma <laughs> przeleć. Jedna kosa, na tyle skrzynek wypadła jedna kosa, widzowie. I to, no jedna z najgorszych, nie? Wow, naprawdę, ja wierzyłem w tą skrzynkę, bo ona potrafiła niesamowicie rzucić, a dzisiaj to jest dramat. Dzisiaj to jest dramat. No nie oszukujmy się, no jest, jest tragedia. Zobaczcie, no jest tragedia. Ostatnie, ostatnie pięć. No cóż, czasami tak bywa. Nawet nie chcę, nawet nie chcę wchodzić w, w ekwipunek. No jest druga nawajka. Nie wiem, nie chcę wchodzić w ekwipunek, ale muszę. Dziewięć koła. No powiem tak, mogło być, mogło być lepiej. Dobra, robimy kontrakt, lecimy od razu na pełnej. Nie ma co. Co będzie, to będzie. Kontrakt za sześć tysięcy trzysta złotych. Narysujmy tutaj wielkie serduszko. Okej, no prawie wyszło. W środku drugie. I tutaj napiszmy jeden. Ej, dwa, trzy, cztery chciałem napisać A W P. To będzie jakiś... Właśnie, wiedziałem, wiedziałem, że to będzie zbugowana cena. No cóż. No widzicie. Ja pierdzielę. No niestety zbugowana cena. Właśnie na case dropie to jest to, że te skinki niektóre potrafią mieć zbugowaną cenę. No miałem A W P Dragon Lore, tak? Zbugowała się cena. Jakby był dostępny ten skin, to bym chyba z dziesięć takich powypłacał. E, co każdą wypłatę bym sobie wypłacał Dragon Lorkę, no ale niestety. Dobra, no co, siedem koła mamy. No to jaka skrzynka może nam oddać? Wiadomo, że Gamma albo Fate, ale już w poprzednim odcinku je totalnie zniszczyłem. Dawaj, pięć skrzyneczek Supreme. Julka tutaj była od Zonego, to jest chyba, trafiła nożyk, a my trafiamy dwa noże i to jest bardzo dobry drop. To jest super drop, bo zobaczcie, my wydając tysiąc siedemset zgarnęliśmy trzy tysiące trzysta i to jest piękny profit. Dawaj jeszcze pięć, dawaj jeszcze pięć i dawaj znowu takie dwie koski i będą wszyscy zadowoleni. Uwaga, i nie ma, ale jest Bowie Knife Tiger Tooth, to jest dobry drop. Chociaż ile tu z tego mamy? Okej, na zero. Dobra. Dawaj jeszcze pięć. Dawaj jeszcze pięć i zostawimy to. No i co, no widzowie? No mogło być lepiej, tak? No na koniec niestety nie ma kostki Chantico. Dobra, ostatnie pięć. Ostatnie pięć i kończymy. No cóż, Golda sobie zostawimy na następny odcinek. No nie było źle, no znaczy... Nie no, w sumie było tragicznie, co ja gadam. Było tragicznie, ale czasami tak bywa. W poprzednim odcinku, tak jak widzieliście, udało się zrobić właśnie ten niesamowity profit sześć koła. Dzisiaj nie poszło. No ale cóż, dzięki Wam za oglądanie. My się widzimy w kolejnych odcinkach. No i na razie.